Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn na naszym kanale Kontakt jest zabawa przygoda. I dzisiaj plan jest taki, że kończymy, postaramy się skończyć tereny łowieckie wszystkie. Został nam ostatni słonecznych bruzd. Przez ostatnie parę odcinków zrobiliśmy parę nowych broni. I czy z pomocą tego cacka i tego cacka uda nam się po prostu ogarnąć nasze problemy z tamtym cholerstwem. Także ja już przyładuję wszystkie łuki zawczasu. Tak nie ukrywając i wszystkie te. No i co, liczymy, że się jakoś fajnie... Co, że siał, jak tobie nawet damage'a nie zadało jednego. Aloy. Stopku. Bo jakby tłumaczyć to jej imię na nasz polski, to jest piękne. Bo Aloy to jest stop. To można przetłumaczyć trochę jak po prostu, że ma na imię stop albo stopek. Także śmiesznie. W ogóle powiem, przed sekundą zamawiałem u mnie w mieście pizzę i to jest super dziwna rzecz pod względem, no normalnie, jak kupuję placek. Oni nie, tu nie przyjmują, to im się skończył ser jakimś sposobem, to zamykają. Ci się magicznie zamknęli, niby numer jest, ale dzwonisz na numer, jest zawsze zajęty. A teraz zadzwonię do takiej, to wiecie, typowej pizzerii, Margarita się po prostu nazywa. Taka, no takie średniak, co nie? Ale jako już ostatni na liście został, to już takie, no, lepszy ryc niż nic, co nie? Dzwonię do nich i też był problem, że w ogóle, żeby zapłacić, to musiałem blikiem tak teraz przed i ogólnie jakoś tak śmiesznie typowo jest to, co jest no jakoś tak niespotykane mi się zdaje, że płacisz za pizzę w ogóle przed zamówieniem, dzwonisz na telefon, nie przy odbiorze czy coś.
Jesteś. Wspaniale.
Dobra, próba niszczyciel versus maszyn, próba dominacji maszyn, nie? Próba gry maszyn vs niszczyciele.
W tej próbie musisz zabijać niszczyciele działem gromoszczęka. Możesz odstrzelić działo albo zapanować nad bydlakiem tą swoją specjalną włócznią, żeby robił dla ciebie. Aha, i polecam użyć do tego strzał rozrywających. Jedno trafienie spokojnie wystarczy.
No. Właśnie ja nie miałem wtedy łuku, który ma strzały rozrywające, a ten już ma.
Świetny.
Także oznaczmy sobie kutewki nasze. Będę musiał zabić niszczycieli. Ciebie nie muszę oznaczyć, bo ciebie doskonale widzę. Tam jeszcze czujka jedna łazi. Ja nie wiem, czy mi się ją uda stąd wypatrzeć. Nawet więcej niż jedna.
Byłoby to ciekawe, gdyby nie szukały mnie.
Tam nie zesraj się. Ja się nie boję. Ja się nie boję. Mam dobrą zbroję. To jest mój cel. Udało się. Ale i tak jakby ośmielę się dobić tego cholerca. O, tyle ci to jeszcze zostało, co? Dobra, udało się odsłonić. Ja go nienawidzę czasami, bo te gromoszczęki są takie, że odsłonisz im element zbroi, więc logiczne, że już się tutaj nigdy do ciebie nie odwróci. Każdą inną. Ale nie tą. Bro. Co ja tak kombinuję? Czemu ja jestem aż tak głupi? Naprawdę, momentami.
Mam cię! Tak jest, nie ma tu nic ciekawego.
Gromoszczęk jest dalej tak samo upierdliwym wyzwaniem. Pod każdym względem jest dalej tak samo upierdliwym wyzwaniem. Choćby po prostu jakbym się nie starał, on zawsze jest dalej upierdliwym wyzwaniem. I idzie na niego po prostu 17,5 tony amunicji.
Popatrzcie na to.
No śmieci, śmieci, jeszcze raz śmieci. To jeszcze chyba coś gdzieś leżało z tego, co kojarzę.
Tego gromoszczęka rozwalałem 8 godzin dosłownie. Ech, tu by mi się przydało teraz do ciebie na walkę z tobą znowuż ty. Rozrywacz sam w sobie. W momencie do rozrywacza w ogóle jest tak, tak kurewsko tania. Ciekawi mnie na rzecz, czy mogę zabrać tą wyrzutnię dysków ze sobą? I wskoczyć później z nową? W sensie, jakby wiecie, rozpocząć misję od razu z wyrzutnią. A nikt mi tego nie broni. Aha, jednak bronią wejść nawet z tą bronią.
Nie sądziłem, że dożyję tego dnia. Nora wygrała żar słońce. Słońca zapewniają w loży w południku dostęp do wyposażenia. Znajdź tam Ajdabę, a ona ci pomoże.
Dobra. Więc niszczyciele, niszczyciele versus maszyny.
W tej konkretnej próbie musisz zabijać inne maszyny działem z grzbietu niszczyciela. Możesz odstrzelić działo albo zapanować nad bydlakiem tą swoją specjalną włócznią, żeby robił dla ciebie. O, i mała rada. Użyj przeciwko działom strzał rozrywających. No dobrze.
Dobra, tu może zrobimy trochę inaczej, żeby mnie nie wkurwiał sam w sobie gromoszek, ja go po prostu zwiążę. Leży to broń. Na samym początkowym etapie jakby, ogarniacie, co mi chodzi.
Już wiedzą, że tu jestem.
Gdzie to wypadło? Okej, zaczynamy. Jedna. 27 sekund. Wtedy mi to zajęło tak długo, a to mi teraz zajęło aż 27 sekund. To jest aż niedorzecznie krótko.
To była próba warta żar słońca. Masz już dość słońc, by w loży w południku dostać za nie sprzęt. Porozmawiaj z Ajdabą, ona ci pomoże.
Zostało ostatnie.
Wiem, kim jesteś, dziewczyno. Nora władająca maszynami, czyż nie? Mam tu próbę w sam raz dla ciebie. Użyj włóczni, by zapanować nad dwoma niszczycielami. Niech pomogą ci zabić gromoszczęka. Dobra.
Nie powinnam używać tu broni. To nieuczciwe. No, to jest. Oj,
Wszystkie żary słońca zdobyte. No i najszybsze w historii zniszczenie samego w sobie gromoszczęka. No to ja się przygotuję jeszcze na dwa niszczyciele.
Zabiorę to.
La la. La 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 la, smerfuj, szkoda dnia.
Mam cię.
Minuta 40, a wtedy się tak męczyłem, a teraz jeszcze... Jak się dobrze skupiłem, żeby trafić tego kurwi kleszcza w dobrych miejscach, tego gromoszczęka, to w ogóle jest najszybciej zniszczony gromoszczęk w całej mojej historii. Tak ordynarnie. W sensie, dobra, był nawalany z trzech różnych dział, z trzech różnych kierunków. To nie dziwota, że zdechł naprawdę szybko. Kolejne serce niszczyciela. Niszczyciel zajął się czujkami. Ja samym gromoszczękiem, ale dobrze trafiłem, bo pierwszym strzałem rozwaliłem osłonę jego chyba samego serca, tak to można nazwać, takiego jego silnika, tego głównego i poszedł. Widać, cały pancerz leży.
To się nie zmarnuje.
Ta, jeszcze bym wszedł od razu se w ekwipunku dodał ulepszenie, bo tu mam na to w wytwarzaniu. Na wyrzutni lin mam stare te szczepy. Dobra. Idziemy. Szybko poszło. O, jeszcze widzę, że tu mam jeden z takich staroci. W tobie. Co ty dawałeś? Porażenie, obrażenia, ogień. Mam coś, co daje porażenie, obrażenia, ogień? I patrzcie, tak dużym etapie gry cały czas trzymam tamtą słabość niby, bo po prostu daje w sobie mniej tych porażeń, ale daje wszystko inne w dużej ilości. To jest pomocne. Ja chyba i tak po 3 mogę dołożyć, co nie? No. Tak. I teraz ostatnie. Brakuje mi 3 trofeum do końca gry i kolejnym zajmiemy się w kolejnym odcinku. A to jest przed jeden z... No.
Zasłużyłaś na żar słońce, Nora. Zebrałaś wiele słońc, Nora. Tacy łowcy zasługują na nagrody. Porozmawiaj z Zajdabą w południku.
Muszę iść.
To żegnaj.
Jak chcesz.
Gdzie moje trofeum? Halo? No ej. Skończyłem absolutnie wszystkie możliwe próby. Gdzie jest moje trofeum?
Wejdźmy w mapę. Wszystko odznacz. Tereny łowieckie. Te skończyłem. Te skończyłem. Te skończyłem. Skończone i skończone. Czyli skończyłem wszystkie 5. Zrobiłem też wątek dla loży, za który mam już trofeum. Gdzie jest moje trofeum, jeszcze pytam. Dobra, zobaczymy w kolejnym odcinku. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, na rzecz pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn. Pa, pa!